Witam serdecznie wszystkie osobki spod znaku barana na Waszym czytaniu horoskop na rok 2026. Kochani, jest podcast rok 2026 i tam mamy rok numerologiczny, pierwszy właśnie opisany, ten rok 26, ponieważ rok 26 wywodzi się z dziesiątki, a w tarocie jest to koło fortuny i mamy z tego jedynkę, kartę maga, więc jest to rok cudowny zbiegów okoliczności, zdarzeń, sytuacji, z przeznaczenia, taki karmiczny rok. I właśnie teraz to, co zasiejecie, to zbierzecie. I inaczej by można było też rozbić na części pierwsze, dwójka, czyli kapłanka, tajemnice wyjdą na jaw, tak? I szóstka, kochankowie, rok relacji, uczuć, spotkań. A że więcej na ten temat znajdziecie w czytaniu na rok numerologiczny pierwszy 2026. Jest to wszystko tam. Natomiast my przechodzimy do czytania tarotowego dla wszystkich znaków zodiaku na 26 rok. Mamy teraz Was, drogie baranki. Mój kanał Wiedmiła Renata Gebo prowadzę z mężem Eldorianem. Zapraszam na wszystkie podcasty, playlisty. Zapraszam też na medytację. Odsłuchajcie, obejrzyjcie, zastosujcie. Zanim przejdziemy do rozkładu dla baranka, to, drogie baranki, mamy tak zwane czuję, to zawsze jest w każdym moim czytaniu. Czuję, czyli co twoje serduszko czuje, tobie dyktuje i do wyboru masz 4 opcje, to są karty dodatkowe pod spodem. Opcja 1, droga do przeznaczenia, taka stara mapa. Opcja 2, tajemnice odbicia, czyli magiczne lustro. Opcja 3, skarbiec obfitości. I opcja 4, moc Feniksa. To sobie wybierzcie, tylko jedno można wybrać, więc sobie wybierzcie. A my przechodzimy do czytania dla Was. Emocje, jakie będą towarzyszyć Ci często w ciągu tego roku, to obojętność. Powiesz tak, a mi to lotto, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Tu się będzie waliło, paliło, ludzie będą się dziś kłócić, brać za łby, a ty powiesz, a mi to obojętne, zdam się na los. Energetyka twojego roku to eksplozja magii. Będą w twoim życiu się dosłownie działy cuda. Na każdym kroku będziesz miał dowody na to, że magia istnieje i chcieć to móc. Portal główny, jaki się do ciebie otwiera, ale czy z niego skorzystasz, to zależy od ciebie, to poza strachem. Śmiało, odważnie, do przodu, w zaufaniu, a wtedy zadzieją się cuda. Być może będziesz mieć do czynienia z koziorożcem, bo dla niego ten sam portal się właśnie otwiera.
Plusy i minusy tego roku. Więc plusami masz karta Czarne Przeznaczenie i Weseli Chłopcy. Radość z tego, że czarna seria się dla Ciebie właśnie skończyła. A minusy to dużo imprez, przez co bóle głowy, tak zwane kacowe, wydatki na jakieś na te imprezy, dużo zaproszeń i możecie być nawet przemęczeni tym imprezowaniem. Uwaga na używki wszelkiego rodzaju. Tak, teraz przechodzimy do odczytu z kart Tarota. I co ten rok niesie dla Ciebie, drogi baranku? Co ten rok niesie dla Ciebie? I tak, czyli co dla Ciebie, co dla domu, co dla pracy, finansów, co dla uczuć, co dla zdrowia, co dla przyjaciół, grupy ludzi, z którymi gdzieś tam się spotykasz i prezent od roku. Co dla Ciebie? Przejrzenie na oczy, podjęcie właściwej decyzji, zrobienie trochę cięć. Nie będzie to łatwe, będziesz często się wahać, ale w końcu postawisz wszystko na jedną kartę. Co dla domu? Plany. Nowe plany, plany przeprowadzkowe, plany gdzieś wspólnego zamieszkania, plany kupna, sprzedaży nieruchomości, tak? Rodzinne plany, układanie, przeliczanie budżetu finansowego. Co dla uczuć? Mamy kartę sprawiedliwości, co dla pracy, przepraszam. Mamy kartę sprawiedliwości. Więc tutaj no, karta sama w sobie mówi, że jak były jakieś w związku z pracą czy z finansami sprawy sądowe, to teraz będą podjęte już wyroki, to tutaj w finansach będzie sprawiedliwie. Co włożyłeś, to otrzymasz. Rok zbierania plonów tego, co żeś do tej pory zasiewał. W uczuciach trochę kłótni, trochę pyskówki, trochę niezadowolenia. To takie poczucie odpędzania się kijem od ludzi zaborczych, tak? Uwaga, możesz mieć do czynienia z toksyczną osobą. Bronienie swoich uczuć przed innymi, bo inni mogą ci coś gadać, a ty tak będziesz wiedzieć swoje. Dla zdrowia jest wyjście na dobrą prostą, jakieś mogą być sanatoria, rehabilitacje, spełnienie, wyciszenie, medytacje.
Co dla przyjaciół? Poznanie nowych ludzi, wejście w jakieś nowe układy, spotkania, wyjazdy zagraniczne, które naprawdę mogą dużo wnieść w twoje życie. No a prezent od roku to właśnie podróże, poznawanie nowych osób, zawieranie nowych spółek, działanie, nie czekanie. I to będzie przynosiło satysfakcję. No też mi się pokazują jakieś zagraniczne podróże, tak? I oczywiście nie może zabraknąć koła roku, czyli to, na co zwrócić uwagę w każdym z miesięcy roku. Czyli co w styczniu, co w lutym, co w marcu, co w kwietniu, co w maju, co w czerwcu, co w lipcu, co w sierpniu, co we wrześniu, co w październiku, co w listopadzie i co w grudniu oraz sedno roku. Sedno roku. Dokonywanie cięć, ważne rozmowy, rozliczanie się z przeszłością, tak? Uzdrawianie sytuacji, dokształcanie się, prowadzenie asertywności. No i możecie mieć do czynienia mocno ze znakami powietrznymi. Co w styczniu? Miłość, zadowolenie, spełnienie, nadawanie na wspólnej fali, poznanie kogoś, jeśli jeszcze nie znacie, z kim możecie nawiązać fantastyczne relacje. W lutym skupienie się na pracy, na zarabianiu, na zdobywaniu funduszy, znalezienie pracy dla tych, którzy szukają. W marcu przemęczenie, zmęczenie, ból pleców, przykre niestety wiadomości. Co w kwietniu? Sprawy jakieś, rozwiązywanie spraw sądowych, urzędowych, urzędy mocno się tutaj kłaniają, jakieś zapisy, spisy i to będzie dla Ciebie ważne. Pamiętaj, na wszystko bierz papier. Co w maju? Przeprowadzki, wyprowadzki, zmiany pracy, podróż życia, ale taka cokolwiek zmieniająca mocno. No a co w czerwcu? Wiele rzeczy zwali ci się naraz na głowę i w sumie powiesz, no to chyba jakiś kataklizm mnie spotkał, niestety. A w lipcu jeszcze rozpaczanie nad tym, co było, że mogło być lepiej, co ja zrobiłem, zrobiłam, mogłam zrobić to inaczej. Co w sierpniu? W sierpniu odpoczywamy, zdajemy się na los, a i będziemy gotowi do działania, kiedy nas wezwie.
Natomiast we wrześniu podejmowanie ciężkich decyzji. Nie bardzo byśmy chcieli te decyzje podejmować, ale ważne będzie, by to zrobić. Uwaga, sceny zazdrości, czepialstwa się czekają nas w październiku. Natomiast w listopadzie już jest zadowolenie, spełnienie, poczucie, że udało mi się przejść przez tę ciężką serię i jestem teraz zadowolony. W grudniu poczucie takiego ciężkiego roku i oby do 2027. Tak, tyle mamy z naszego koła roku. A co teraz nasze dodatkowe karty chcą Ci powiedzieć, czyli nasze czuje. Dla tych, co wybrali starą mapę, czyli drogę do przeznaczenia, to ta mapka mówi, że będzie to czas wytyczania nowych szlaków, podjęcie jakichś ważnych decyzji. Staniecie przed wyborem. Dla Ciebie to będzie rok pionierstwa, poruszania się po nowej płaszczyźnie. Będziesz wytyczać szlaki nowe dla swojego życia. I to nie jest czas na oglądanie się za siebie, lecz na odważne kroki w nieznane. Spotkasz też na swojej drodze właśnie osoby i sytuacje, które są Twoim przeznaczeniem. A podjęte w tym czasie decyzje będą wytyczały Twoją ścieżką na następne 9 lat. Bądź śmiały, odważny i zapisuj swoją własną historię pod siebie, nie pod innych. Przesłania dla Ciebie. Kwiat, radość, szczęście, niespodzianka, rozkwit, kobiecość, wrażliwość. I przepiękna karta słońca, więc błyszczysz, wszystko wokół Ciebie błyszczy, rano wschodzi słońce, otwierając Cię na nowe możliwości, a wieczorem dziękujesz za te możliwości. Troszeczkę możesz czuć się osamotniony w 26 roku, będziesz mieć tendencję do wycofywania się z życia publicznego, ale przyjaciele nie dadzą Ci zapomnieć. Masz, grzeczna dziewczynka, za bardzo będziesz poświęcać się dla innych. Znajdź też coś, żeby zrobić coś dla siebie, bo to cię wszystko oplata jak ten wąż, każdy coś od ciebie chce, a gdzie ty w tym wszystkim? Czyli spróbuj znaleźć siebie. Dla tych, co wybrali tajemnicę odbicia, czyli magiczne lustro. Magiczne lustro mówi, że ważny w tym roku będzie wgląd w siebie, prawda, rozwijanie intuicji i miłość. To będzie dla ciebie bardzo dobre. Jest to czas, w którym w końcu odważysz się, spojrzysz prawdzie w oczy, zarówno tej wewnętrznej, jak i tej dotyczących twoich relacji, tego, co cię łączy z innymi ludźmi, zarówno w życiu osobistym, jak i pracy.
Tutaj dużo inicjatywy będzie ten rok wykazywał na miłość i odnalezienie własnej wartości. Twoja intuicja będzie bardzo wyjątkowo silna. Zaufaj swojemu pierwszemu wrażeniu. Tak? Ono będzie takim twoim wskaźnikiem. Odpowiedzi, których szukasz, znajdziesz w swoim własnym odbiciu i sercu. Zadbaj o siebie, bo tylko w pełni szczęśliwy możesz stworzyć silne, nowe związki, układy czy też umowy. I przesłanie dla Ciebie: miłość, serce, prawdziwa i głęboka miłość, szczęśliwy związek, może zaręczyny, wspólne zamieszkanie, jakieś propozycje. Tak, radość, nawet w żałobie znajdź odrobinę radości, tak? Warto cieszyć się z każdego dnia. Pora na odpoczynek. Ten rok niech będzie rokiem odpoczynku, tak? Nie daj się sprowokować na jakieś kłótnie i dyskusje. Będziesz bardzo wrażliwy, uważaj, możesz mieć oczka na mokrym miejscu. I dla tych, co wybrali 3, czyli skarbiec obfitości, co ten kuferek chce Ci powiedzieć? Znajdziesz nowe źródła dochodu albo jakiś projekt wdrożysz życia, o którym już dawno myślałeś i on może być dochodowy. Po prostu czeka Cię materialny sukces. To będzie czas sadzenia nasion, które przyniosą Ci plon przez kolejne 9 lat. Wibracja jedynki, czyli tego roku pierwszego, wspiera inicjowanie nowych projektów finansowych. Wspiera również odważne inwestycje we własne pomysły. Możesz spodziewać się również dodatkowych źródeł dochodów lub całkiem nowej pracy. Możesz dostać jakiś kontrakt. To od Ciebie zależy, czy w niego wejdziesz. Jak było źle w jakiejś pracy, to tutaj nadejdzie poprawa. Nie bój się prosić o to, na co zasługujesz. Pamiętaj jednak, że kufer jest otwarty, ale to Ty musisz po te skarby sięgnąć, by je otrzymać poprzez swoje działania i zdecydowanie i odwagę. I karty dodatkowe dla Ciebie to kielich, uroczystość, celebracja, świętowanie imprezy. Następnie mamy dar pracy. Ciesz się pracą, ona daje godność, której nie da żaden dar, czyli jakieś awanse w pracy, kontrakty, nowe dodatkowe źródła dochodu, coś, co Cię będzie cieszyć. Tutaj mamy, kochani, rydwan, więc ruch, przeprowadzki, wyprowadzki, zmiany Cię czekają. Będziesz brał los w swoje ręce i zrozumiesz w końcu, na czym Ci zależy. I ostatni baranek, czyli moc Feniksa, takie pióro Feniksa. I co to piórko chce Ci powiedzieć? Że następuje dla Ciebie odrodzenie, pozostawienie przeszłości, całkowita transformacja. Tak? Takie wielkie odrodzenie. To, co już Ci nie służyło, symbolicznie spłonęło właśnie w ogniu, a Ty stajesz się nową, silniejszą wersją siebie. Jest to czas na opuszczenie starych lęków i ograniczeń. Masz prawo zacząć od zera. Twoje doświadczenia z przeszłości dały Ci mądrość i moc Feniksa, by wznieść się ponad każdą przeszkodę. W tym roku postawisz odważnie kroki, które będą prawdziwym spektrum, takim czymś spektakularnym, nowym początkiem dla Ciebie. No i co my tu mamy za przesłania? Księżyc, tajemnica, intuicja, silne emocje, niepewność w sprawach uczuciowych, czyli wypłyną właśnie te tajemnice na wierzch, no i takie trochę niepewności, czy aby w to wchodzić, czy nie. A tutaj są cienie, nie bój się cieni, bez nich nie wiedziałbyś, skąd nadchodzi światło. I smoki chcą Ci powiedzieć, że jest to dla Ciebie czas związków, czas rodziny, czas miłości. To temu się najmocniej poświęcisz. Proś, a będzie Ci dane. Życzę cudownego 2026 roku.